Pośród wibrującego upału pustyni syryjskiej pod koniec siódmego wieku narodził się jeden z największych obrońców wiary katolickiej, Jan Damasceński. Przyszedł na świat w Damaszku, mieście znajdującym się wówczas pod panowaniem muzułmańskim, w głęboko pobożnej rodzinie chrześcijańskiej. Jego ojciec, wysoki urzędnik w administracji muzułmańskiej, był znany ze swoich umiejętności dyplomatycznych i wierności wierze chrześcijańskiej, dzięki czemu Joan otrzymał staranne wykształcenie, co było rzadkością wśród ówczesnych chrześcijan. Już w młodym wieku Joan wykazywał się błyskotliwym intelektem i skłonnością do nauki. Kształcił się w zakresie filozofii, gramatyki, matematyki, muzyki, a przede wszystkim Pisma Świętego i teologii chrześcijańskiej pod okiem uczonego mnicha imieniem Cosimo. Ta uprzywilejowana formacja ukształtowała jego umysł i serce w kierunku Bożych zamysłów, a wielokulturowe i wieloreligijne środowisko Damaszku nauczyło go, jak ważny jest dialog i szacunek dla różnic. Jako młody człowiek Joan objął czołowe stanowisko w samorządzie lokalnym, jako doradca administracyjny, ale nigdy nie porzucił wiary. Wykorzystał swoje stanowisko do pomocy prześladowanym chrześcijanom i obrony interesów Kościoła. W tym okresie Jan był świadkiem wzrostu kontrowersji teologicznych, zwłaszcza kryzysu ikonoklastycznego, który miał na celu zakazanie używania świętych obrazów w Kościele, co stanowiłoby wyzwanie dla jego przyszłej misji. Jan zaczął pisać w obronie kultu ikon, argumentując, że obrazy nie są bałwochwalstwem, ale uzasadnionymi sposobami oddawania czci Bogu i świętym. Opierał się na wcieleniu Chrystusa jako teologicznej podstawie swojego stanowiska. Jego elokwencja i jasność myślenia szybko uczyniły go postacią szanowaną zarówno wśród chrześcijan w Damaszku, jak i poza nim. Jego dzieła zaczęły szeroko krążyć, inspirując wielu do przeciwstawienia się obrazoburczej herezji. Jednak presja polityczna i religijna w Damaszku skłoniła go do porzucenia stanowiska rządowego. Jan zdecydował się wyrzec swoich ziemskich zaszczytów i całkowicie poświęcił się życiu religijnemu. Wstąpił do klasztoru świętego Sabasa niedaleko Jerozolimy, gdzie pogłębił swoje życie duchowe. Tam Jan poświęcił się modlitwie, postowi oraz pisaniu tekstów teologicznych i hymnów liturgicznych. To w ciszy klasztoru Joan skomponował kilka ze swoich najsłynniejszych dzieł, takich jak Źródło Wiedzy, kompendium teologiczne, które do dziś jest studiowane ze względu na jego głębię i przejrzystość. Jan wyróżniał się w swoim pisarstwie usystematyzowaniem teologii chrześcijańskiej, jednoczeniem wschodnich i zachodnich tradycji Kościoła, tworząc dziedzictwo, które wywarło wpływ na pokolenia teologów. Jego wkład wyróżnia się także w muzyce sakralnej. Jan skomponował piękne hymny liturgiczne, z których wiele nadal jest używanych podczas uroczystości Kościoła Wschodniego.
Jednak jego życie nie było pozbawione prób. Wzmogły się prześladowania obrońców obrazów, a wielu próbowało go zdyskredytować, szerząc oszczerstwa na temat jego wierności wierze. Pomimo przeciwności losu Jan pozostał niezłomny, przekonany, że prawda Chrystusowa broni jego misji. Jego pokora i cierpliwość w obliczu krytyki stały się wzorami świętości. Godnym uwagi wydarzeniem w jego życiu było fałszywe oskarżenie o zdradę stanu, w wyniku którego odcięto mu prawą rękę. Według tradycji modlił się przed ikoną Matki Bożej, która cudownie przywróciła mu rękę. Cud ten nie tylko umocnił jego wiarę, ale był także boskim znakiem, że jego walka o cześć wizerunków była sprawiedliwa i pobłogosławiona przez Boga. Jako pisarz świętego Jan Damasceński poruszał złożone kwestie doktrynalne z jasnością i prostotą, która przekonała zarówno laików, jak i uczonych. Umiał łączyć logikę filozoficzną z głęboką duchowością. Nie wahał się energicznie zwalczać herezji, ale zawsze czynił to z miłością, zabiegając o nawrócenie swoich przeciwników i jedność Kościoła. Jego wierność Kościołowi i umiłowanie prawdy uczyniły go wzorem świętości i odwagi, zwłaszcza w czasach kryzysu teologicznego. Jednocześnie Jan poświęcił się życiu kontemplacyjnemu w klasztorze, nie odstępując nigdy od modlitwy i pokuty, które były centrum jego duchowości. Połączenie błyskotliwej intelektu i głębokiej duchowości uczyniło Jana Damasceńskiego prawdziwym gigantem wiary, uznawanym zarówno na chrześcijańskim wschodzie, jak i zachodzie. Jego twórczość stawała się coraz bardziej znana, będąc źródłem inspiracji dla biskupów, mnichów i świeckich, którzy starali się bronić doktryny katolickiej. Przez lata Jan nadal tworzył pisma teologiczne, wiersze i hymny, które wzbogacały liturgię i myśl chrześcijańską. W rzeczywistości był lekarzem harmonii. Nawet na starość świętego Jan Damasceński zachował niestrudzonego ducha, pracując na chwałę Bożą aż do swoich ostatnich dni, pozostawiając dziedzictwo, które będzie rezonować przez wieki. Podczas gdy świętego Jan Damasceński ugruntowywał swoją reputację obrońcy wiary, kryzys ikonoklastyczny w Kościele Wschodnim nasilił się, dzieląc społeczności i zagrażając jedności chrześcijaństwa. Cesarz Leon trzeci, propagator ruchu ikonoklastycznego, pod pretekstem walki z bałwochwalstwem dążył do wyeliminowania świętych obrazów, ale polityka ta wywołała głęboką schizmę religijną. Jan dzięki wyjątkowej odwadze stał się jednym z najbardziej wpływowych głosów sprzeciwiających się tej herezji. Nawet poza panowaniem bizantyjskim jego pisma docierały na dwory cesarskie i były szeroko dyskutowane. W swoich dziełach, takich jak Mistrzowska obrona w trzech przemówieniach przeciwko ikonoklastom, Ją argumentował, że obrazy są instrumentami pedagogicznymi i duchowymi, które wznoszą wiernych do kontemplacji boskości. Wyjaśnił, że oddając cześć obrazowi, Chrześcijanin nie czci przedmiotu, ale prototyp, który on reprezentuje, czy to Chrystusa, Dziewicę Maryję, czy świętych. Ponadto Jan argumentował, że przyjmując wcielenie Chrystusa, Kościół przyjął także zasadność wizualnego przedstawiania Boga, który stał się człowiekiem, wzmacniając teologię obrazu. Idee te nie tylko obaliły ikonoklastów, ale także pomogły Kościołowi sformułować naukę o sztuce sakralnej, która została później potwierdzona na Soborze Nicejskim drugim. Odwaga Jana w rzucaniu wyzwania możnym swoich czasów była możliwa dzięki jego niezachwianej ufności w Bożą Opatrzność i jego życiu wypełnionemu nieustanną modlitwą. Chociaż nie sprawował już funkcji publicznych, jego wpływ był odczuwalny w całym chrześcijaństwie. Mnisi, biskupi i teolodzy zwrócili się do niego o przewodnictwo w tak niespokojnych czasach. W klasztorze świętego Sabas Jan kontynuował swoją ascezę i pracę intelektualną. Tam znalazł siłę, aby kontynuować swoją misję, nawet gdy był prześladowany przez swoich przeciwników. Duchowa głębia Jana była widoczna w jego pismach liturgicznych, które uchwyciły piękno i powagę chrześcijańskiego misterium. Wiele z jego hymnów jest nadal śpiewanych w kościołach prawosławnych i katolickich. Do najsłynniejszych należy Kanon Paschal, hymn napisany na cześć zmartwychwstania Chrystusa, który w niezrównanej poezji wyraża triumfującą radość Wielkanocy. Znane było także nabożeństwo Jana do Matki Bożej. Napisał piękne teksty maryjne, wychwalające jej czystość, wstawiennictwo i centralną rolę w planie zbawienia. Jan w swoich kazaniach i pismach często posługiwał się postacią Najświętszej Maryi Panny jako wzorem wiary, posłuszeństwa i miłości do Boga, inspirując wiernych do jej naśladowania. Jego teologia maryjna pomogła utrwalić doktryny, które później zostały zdefiniowane przez Kościół, takie jak niepokalane poczęcie i wniebowzięcie Maryi, chociaż żył wieki przed tymi formalnymi definicjami. Jan wyróżniał się także umiejętnością łączenia tradycji Kościoła Wschodniego z grecką racjonalnością filozoficzną, czyniąc swoje pisma przystępnymi i przekonującymi dla szerokiego grona odbiorców. Jego traktaty teologiczne miały charakter zarówno apologetyczny, jak i katechetyczny, wyjaśniający tajemnice wiary i zwalczający fałszywe doktryny zagrażające Kościołowi. Pomimo swego oddania walce teologicznej, Jan nigdy nie stracił z oczu znaczenia pokory. Postrzegał swoją pracę jako służbę Bożej prawdzie, a nie jako dążenie do osobistego uznania. W swoim klasztorze zapamiętano go nie tylko jako wielkiego intelektualistę, ale także człowieka głębokiej miłości, zawsze chętnego do pomocy braciom i życia w prostocie. To połączenie erudycji i pokory stało się znakiem jego świętości, inspirując przyszłe pokolenia do postrzegania wiedzy jako sposobu na uwielbienie Boga. Jego sława świętości i mądrości przekroczyła granice, docierając do Rzymu i innych regionów Zachodu, gdzie zaczęto tłumaczyć i rozpowszechniać jego dzieła. Z biegiem czasu Jan stał się postacią jednoczącą, reprezentującą wspólne dziedzictwo Kościoła przed schizmą między Wschodem a Zachodem, świadectwem powszechności wiary katolickiej. W późniejszych latach Jan nadal pisał i gorliwie się modlił, składając swoje życie jako nieustanną ofiarę dla Kościoła i chwały Bożej. Śmierć nie była dla niego końcem, ale powrotem do domu Ojca i oczekiwaniem z nadzieją na obietnicę zmartwychwstania i życia wiecznego. Wreszcie, po długim i owocnym życiu świętych, Jan Damasceński oddał swoją duszę Bogu, pozostawiając Kościołowi niezrównane dziedzictwo wiary, mądrości i miłości. Wkrótce po jego śmierci sława świętości i cudów zaczęła się szerzyć i szybko zaczęto go czcić jako świętego zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie. Wpływ jego dzieł rósł przez wieki, wywierając wpływ na wielkich teologów, takich jak Tomasz z Akwinu, i będąc filarem doktryny chrześcijańskiej. Na Soborze Nicejskim drugim, który odbył się w siedemset osiemdziesiątym ósmym roku, stanowisko Jana w obronie ikon zostało ostatecznie uznane za prawdę doktrynalną, umacniając jego autorytet jako doktora Kościoła. Jego wkład w teologię, liturgię i duchowość chrześcijańską pozostaje niewyczerpanym skarbem, stale badanym i celebrowanym. Do dziś świętego Jan Damasceński jest wzorem odwagi intelektualnej i duchowej, przykładem tego, jak wiara może oświecić rozum i jak rozum może służyć wierze. Po śmierci świętych Jan Damasceński szybko został uznany za postać o ogromnym znaczeniu dla Kościoła. Życie poświęcone prawdzie i obronie wiary uczyniło z niego prawdziwy wzór świętości. Na wschodzie, zwłaszcza wśród wspólnot bizantyjskich, pamięć o nim utrwaliła się w liturgiach, w których nadal używano wielu jego hymnów i pism liturgicznych. Wśród zachodnich chrześcijan wpływ świętych Jana Damasceńskiego rósł na przestrzeni wieków, w miarę jak jego dzieła teologiczne były tłumaczone i włączane do szkół klasztornych i katedr. Jednym z najbardziej godnych uwagi aspektów jego spuścizny było usystematyzowanie teologii chrześcijańskiej w dziele Źródło Wiedzy, które do dziś stanowi punkt odniesienia dla uczonych i teologów. W tej pracy poruszył takie tematy jak filozofia grecka, doktryna chrześcijańska i obalanie herezji, oferując kompleksowy przewodnik po wierze, która wyróżniała się przejrzystością i głębią. Jego wpływ był szczególnie odczuwalny w scholastyce, gdzie teologowie tacy jak święty Anselm i świętego Tomasz z Akwinu znajdowali w jego pismach inspirację i podstawę do własnych refleksji. Oficjalna proklamacja drugiego Soboru Nicejskiego, która potwierdziła kult świętych obrazów, była także świadectwem wpływu Jana, uznającego słuszność jego argumentów. Na przestrzeni wieków świętego Jan Damasceński zasłynął jako obrońca nie tylko obrazów, ale żywej tradycji Kościoła, który zawsze stara się łączyć wiarę z rozumem.
W swoich pismach podkreślał, że chrześcijanin powinien pielęgnować zarówno umysł, jak i serce, aby wiarę można było przeżywać w sposób integralny i autentyczny. Jego zrównoważone podejście posłużyło za wzór dla teologów, którzy starali się zharmonizować duchowość wschodu i zachodu, co jest szczególnie istotne w kontekście schizmy między kościołami. Co więcej, jego twórczość poetycka i liturgiczna przekraczała granice czasu, będąc nieustannym źródłem inspiracji do modlitwy i uwielbienia Boga. Jednym z najbardziej znaczących przykładów jest wykorzystanie jego hymnów podczas celebracji oficjum w różnych tradycjach liturgicznych, podtrzymując przy życiu jego duchowy wkład. Kościół uznał jego świętość i mądrość i został oficjalnie ogłoszony doktorem Kościoła, co potwierdza jego znaczenie jako nauczyciela wiary chrześcijańskiej. Tytuł ten nadawany jest nielicznym świętym, jedynie tym, których nauki uważane są za uniwersalne i wieczne, a świętych Jan Damasceński z pewnością pasuje do tego opisu. Jego święto liturgiczne obchodzone jest czwartego grudnia zarówno przez katolików, jak i prawosławnych, co świadczy o jego ekumenicznym znaczeniu. Uroczystość tę charakteryzuje się czytaniem jego tekstów i śpiewaniem hymnów, które w dalszym ciągu inspirują wiernych do pogłębiania wiary i miłości do Boga. Święty Jan Damasceński jest także postrzegany jako patron teologów i obrońca doktryny Kościoła, przywoływany w czasach zamętu i wyzwań doktrynalnych. Jan w swojej teologii zawsze starał się łączyć piękno stworzenia z wielkością Stwórcy, pokazując, że świat fizyczny może być odbiciem Bożej miłości. Pogląd ten jest szczególnie widoczny w jego obronie obrazów, gdzie podkreślał, że sztuka sakralna jest sposobem wzniesienia duszy do kontemplacji tajemnicy Boga. Był także głęboko maryjny, uważając Dziewicę Maryję za najdoskonalszy przykład oddania i wierności Bogu, wzór dla wszystkich chrześcijan. Teksty świętych Jana Damasceńskiego o Matce Bożej są nadal studiowane i cytowane, zwłaszcza w traktatach o mariologii i duchowości chrześcijańskiej. Na przestrzeni dziejów jego postać była miejscem spotkania dialogu wschodnich i zachodnich tradycji Kościoła, jednocząc chrześcijan wokół jego dzieł i pamięci. Jego życie przypomina, że prawdziwa mądrość pochodzi od Boga, a pokora i modlitwa są podstawą wszelkich duchowych wysiłków. W sztuce sakralnej często przedstawiany jest z pergaminem lub księgą, co symbolizuje jego wkład teologiczny i niestrudzoną obronę wiary. Ponadto jest przedstawiany obok ikon, co stanowi aluzję do jego walki z ikonoklazmem i obrony tradycji Kościoła. We współczesnym kontekście często przywołuje się świętego Jana Damasceńskiego jako przykład dialogu i wierności, wzór obrony wiary bez utraty miłości.
Jego życie jest także inspiracją dla chrześcijan mieszkających w krajach, gdzie wiara stanowi mniejszość, pokazując, że możliwe jest zachowanie integralności wiary pomimo wyzwań. Zapamiętano go jako człowieka modlitwy i działania, który potrafił łączyć kontemplację z aktywnym zaangażowaniem w służbę Kościołowi i prawdzie. Jego słowa, pełne mądrości i miłości, wciąż rozbrzmiewają, zachęcając wiernych do pogłębienia relacji z Bogiem i bycia obrońcami wiary we własnym życiu. Dziedzictwo świętego Jana Damasceńskiego jest przede wszystkim świadectwem, że świętość osiąga się wtedy, gdy żyje się w pełni dla Boga, umysłem, sercem i duszą. Na przestrzeni wieków świętego Jan Damasceński stał się symbolem wytrwania w wierze i latarnią morską dla tych, którzy stoją przed wyzwaniami podobnymi do jego własnych, zwłaszcza w obronie tradycji i prawdy. Jego szeroko studiowana twórczość teologiczna przekroczyła epokę, stając się podstawą wielu soborowych decyzji i debat doktrynalnych, które ukształtowały Kościół. Na Soborze Watykańskim drugiego przywołano jego nacisk na tradycję i pedagogiczną rolę sztuki sakralnej, aby podkreślić znaczenie piękna w wyrażaniu wiary chrześcijańskiej. Jego skrupulatne podejście, zakorzenione w modlitwie i logice, stanowi mocny przykład tego, jak ludzki rozum, oświecony łaską Bożą, może bronić tajemnic wiary. Świętość Jan Damasceński jest także czczony jako obrońca godności istoty ludzkiej, uznający, że ciało, umysł i dusza muszą być zintegrowane w służbie Bogu. Twierdził, że święte obrazy nie są obiektami bałwochwalstwa, ale oddają cześć Bożej obecności w świecie materialnym, co jest prawdą, której doświadcza z głęboką wiarą. Jego niezachwiana obrona ikon pozostaje aktualna w czasach, gdy kultura wizualna jest tak wpływowa i często odrywana od swojego duchowego wymiaru. Przykład święty Jana Damasceńskiego przypomina chrześcijanom, że sztuka i twórczość mogą być potężnymi instrumentami przybliżającymi serca do Boga i promującymi ewangelizację. Pobożność maryjna świętego Jana pozostaje nadal jedną z najsilniejszych oznak jego duchowości, inspirując miliony ludzi do ufności wstawiennictwu Matki Bożej. W modlitwie i liturgii jego kompozycje o Matce Bożej wywyższają jej boskie macierzyństwo i jej wyjątkowy udział w tajemnicy odkupienia. Jego miłość do Dziewicy Maryi była tak głęboka, że wielu uważa jego teksty za modlitwy pobożne, przybliżające wiernych do serca Maryi. Kościół w dalszym ciągu czci świętego Jana Damasceńskiego jako wzór jedności, zwłaszcza w czasach podziałów i nieporozumień w chrześcijaństwie. Przypomina nam, że prawdziwa jedność musi opierać się na prawdzie i miłości, dwóch nierozłącznych filarach wiary chrześcijańskiej, którą przeżywał z heroizmem. Obchodząc wspomnienie świętej Jana Damasceńskiego, Jesteśmy zaproszeni do refleksji nad rolą każdego chrześcijanina jako obrońcy wiary i świadka prawdy w świecie często wrogim orędziu Chrystusa. Jego dziedzictwo, naznaczone syntezą wiary, rozumu i piękna, nadal oświetla drogę Kościoła, udowadniając, że świętość i mądrość mogą przemienić świat i uwielbić Boga.